Pani Weronika ze Stargardu Gdańskiego została prawomocnie skazana za ostrzeżenie innych kobiet na grupie na Facebooku przed lekarzem, który proponował jej aborcję. Po trzyletniej sądowej batalii pisze do prezydenta Nawrockiego z prośbą o ułaskawienie. Swoją historię ocenia jako atak szeroko rozumianego lobby aborcyjnego, który działa niemalże jak zorganizowana grupa przestępcza. Lekarz podczas badania USG pani Weroniki stwierdził, że jej dziecko ma zespół Downa. Dwukrotnie sugerował przerwanie ciąży i nie zważał na prośby pacjentki, która kategorycznie odmawiała, podkreślając, że zarówno zdrowe, jak i chore dziecko pragnie urodzić. Lekarz, zdaniem pani Weroniki, traktował lekceważąco obawy pacjentki i reagował śmiechem na jej uwagi. Za to wytoczył jej proces za ostrzeżenie innych kobiet przed aborterem. Po procesie zapadł absurdalny wyrok. Pani Weronika ma odpracować 3 miesiące prac społecznych, ma też przeprosić abortera, który chciał zabić jej synka. Fundacja Życie i Rodzina wystosowała petycję o ułaskawienie do prezydenta Nawrockiego, do której stanowczo się przyłączam. Panie prezydencie, proszę o ułaskawienie pani Weroniki.